Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na komiksowy unboxing na moim kanale. Przyszła do mnie paczka długo wyczekiwana od motyli książkowych, ale tak naprawdę są to pozycje nowości od wydawnictwa Timof Comics, które zakończają nam wydawnictwo w tym roku, czyli to, co miało się pokazać, już jest, a my będziemy czekali do przyszłego roku, który już niedługo. Także udało się, przed świętami jeszcze dotarła, mimo, mimo pewnych opóźnień. Ja już się do niej dobieram. Tymczasem Was zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę oczywiście. I zaglądajmy, co tutaj jest. Już widzę pierwszą pozycję. Pierwsza pozycja, która się pojawia, jest to Surwilo. Komiks, który z tego co słyszałem dość no, kontrowersyjny na obecny czas. Coś o tym była wtedy mowa. Powiem szczerze, dość pokaźnych rozmiarów, a tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych. To jak na obecny standard naprawdę nieźle. Fakt, jest on czarno-biały, ale nie zmienia to faktu, że całkiem ciekawie się prezentuje i nie ukrywam, że będzie mi przyjemnie się z nim zapoznać i dowiedzieć co nieco o tej pozycji. Kolejną pozycją, która przyszła, nie ukrywam, że wyczekiwałem jej dość mocno. Wielki Bóg Pan, a wyczekiwałem ją dlatego, że Adamfyda odpowiada za ten komiks. Dlaczego Adamfyda i dlaczego Wielki Bóg Pan? A nie wiem, czy kojarzycie, w komiksowych polecajkach prezentowałem wam W Górach Szaleństwa na bazie historii, tak, prozy Lovecrafta, która mi się bardzo, bardzo podobała. No i nie ukrywam, że ten komiks mnie też mega interesował. Też siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale powiększony format, tylko że to już miękka oprawa. No i przyznam szczerze, że jestem zaciekawiony tym komiksem dość mocno. Wygląda on fajnie, trochę tak mroczno się prezentuje, więc przekonamy się, co też nam zafunduje ta pozycja. No i co na koniec? Na koniec chyba e, perła w koronie, albo jak co to woli, nie jedna osoba pewnie z utęsknieniem wyczekiwała na Donzona, najnowszy donzon, wydanie zbiorcze, tom czwarty. Oczywiście też jest w obwolucie, jak to wcześniejsze, sto osiemdziesiąt dziewięć cena okładkowa. No, potężna księga, nie da się ukryć. Obwoluta hmm, wygląda fajnie. I tutaj oczywiście bardzo ładny taki, nie wiem, czy to powinienem powiedzieć grawer, który chyba z drugiej strony już nie jest, prawda, dostępny, o ile dobrze pamiętam. Nie, ale jest bardzo ładny grawer Timof Comics i tutaj taki smok jakby się pojawia. Także naprawdę świetna sprawa. Ciekaw jestem. Te rysunki w ogóle jakoś się tak poprawiły, mam wrażenie. Nic, jestem ciekaw. Będzie tutaj masę czytania. Wcześniejsze donżony już są za mną. Już miałem okazję przeczytać. No i tutaj też będę chciał się dowiedzieć, jak nam będzie się prezentował. Bo no tutaj mówię, wydanie zbiorcze i mamy różnych artystów. Dlatego no ciekawie, ciekawy zabieg zastosowany. I ta okładka też tak się mieni. Jakaś lepiej tak jakby wykonana była w porównaniu do tych ostatnich. Ale to brawo dla wydawcy. Także powiem szczerze Wam, że dość mocne tytuły, jeżeli chodzi szczególnie o objętość. Zaraz sami się przekonamy. Zobaczcie. No jest trochę tego czytania. Także będę starał się to zrobić jak najszybciej, patrząc z perspektywy innych pozycji, które mam, ale wierzę, że mi się uda to zrobić całkiem sprawnie i że no po prostu dostaniecie recenzję już, znaczy już, jeszcze w tym roku. No to, to jest raczej taki priorytet, więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, dzwonku. Dzięki temu będzie Was informował, że na kanale pojawiły się oczywiście nowe materiały. Także dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!